Kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie czytanie na grudzień dla Was, dla strzelców. Zobaczymy, co tam w energii się dzieje. Czytanie jest ogólne, jak zwykle, więc bierzcie tak, jak z Wami rezonuje. Nie programujcie się, nie nastawiajcie na coś konkretnego, bo możecie przegapić coś zupełnie z innej beczki, co będzie skierowane do Was. Także nie musi być całe czytanie dla Was, może być tylko fragment, pewne słowo. Może być to po prostu inspiracją. Czas w tarocie jest płynny, więc weźcie to pod uwagę i rolę sobie zamieniajcie. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze, za to, że jesteście ze mną, że jest Was coraz więcej i że chcecie się rozwijać. A na dzisiaj mam tak, dwie karty. Tu mamy Stonehenge. I ta karta mówi, że siła jest w cichym wybaczeniu, że również w intencji, w takim wybaczaniu i z dobrą intencją, tak? Że nie wybaczamy, żeby po prostu powiedzieć, ok, przebaczam, ale że mamy w tym dobrą intencję, że zgadzamy się z tym, że czujemy to, tak? Że być może dla kogoś, bo tu jest ukochany, ukochana, tak? Więc może chodzi o miłość, o uczucie, o przebaczenie. Robimy to z szacunkiem, tak? I zawsze doceniamy to z szacunkiem do tej osoby. Więc jeżeli to robimy sztucznie, to nic z tego nie wypali, nic z tego nie wyjdzie. Ale jeżeli to ma dobrą intencję, jest zasiana ta intencja, że chcemy szczerze być może kogoś przeprosić, albo może ta intencja iść w waszą stronę, że ktoś chce was przeprosić. Jeżeli to jest szczere, to to się uda i wszystko się poukłada. A zobaczymy, o czym mówi, bo jeszcze wam nie powiedziałam, ukochany, ukochana, bo to wam przeczytam. Piątka. Już wam czytam. Przyjmij zaproszenie do nauki drogą miłości. Rozgrzej swoją istotę poprzez zjednoczenie z innymi. Kiedy rozpoznajesz w kimś ukochanego, przywołujesz jego najwyższą i najczystszą naturę. Podążaj ścieżką miłości. Być może kogoś przywołujecie w snach, w wyobrażeniach, zwracacie się do kogoś, myślicie o kimś, ale właśnie z tą intencją, że chcecie przeprosić, albo ktoś chce was przeprosić, że cokolwiek, coś jest widać na rzeczy.
I trzeba się nad tym pochylić. Być może właśnie dlatego, że przychodzi ten czas świąt, wszyscy no, mają takie inne spojrzenie na życie, są bardziej tolerancyjni, miękną. I to nie w tym złym tego słowa znaczeniu, po prostu stają się bardziej uczuciowi, wrażliwi, czuli, troskliwi. Jest szansa, żeby pojednać się po prostu. Dobrze, co za Wami w grudniu? Okres wahania się, być może pracy na dwa etaty, jakiejś być może niestabilności, chęci ustabilizowania się. Takie no w rozkroku albo w rozbiegu, tak? Ciągle gdzieś, ciągle coś. Dobrze, zobaczymy, co tu jeszcze. Wy w grudniu. No i wspominanie czegoś. Związku byłego, byłego partnera, byłej pracy, może tego właśnie, że tak biegaliście cały czas, było coś do zrobienia, a teraz w sumie nie wiecie, co macie zrobić, ale przychodzą tu możliwości. Być może właśnie utknęliście w zastanawianiu się nad swoim życiem. I tak jak na tej karcie jest pokazane, przychodzą możliwości. No i tak nie bardzo tam patrzycie w te możliwości. Wiadomości, może przychodzą właśnie wiadomości. I trzeba by coś z tymi wiadomościami być może zrobić, jakaś komunikacja, rozmowa, ale jakby do Was nie docierało. Tak? Jakby nie przemawiało to do Was w jakiś sposób. Dobrze. Nad czym będziecie się skupiać? W jakim obszarze będziecie działać? W grudniu oczywiście. No i pokazała mi się wcześniej ta karta i teraz wyskoczyła znów. Nad tym, że być może zostaliście zranieni, nad tym, nad jakimś konfliktem być może, walką. Tam rycerz mieczy jest waleczny, więc być może jakaś kłótnia była, jakiś konflikt. Może każdy chciał postawić na swoim. Teraz jest takie rozważanie, a co gdyby było, jakby było inaczej. I tu jest takie obwinianie się, niesienie tego ciężaru być może. Być może rozstanie i idę samemu przez życie. Sam, sama, ale tak do końca nie jestem sam. Mam bagaż doświadczeń, który ktoś mi pomaga, coś w tej kwestii pomaga mi to nieść, tak? Ale tu nie chcę być pokonany, nie chcę dopuścić do tego, żeby w razie czego coś takiego znów się powtórzyło. I nawet jeżeli tu był konflikt, to obydwie strony zostały poranione. I wy, i ta druga strona w jakiś sposób. I tu jest takie coś, ciągłe myślenie, ciągłe wracanie do jednej historii aż do bólu głowy, tak? Bo uważacie, że ta druga strona na przykład odniosła sukces i Się cieszy z tego, co tam stworzyła, że na przykład Wam dopiekła. Ale być może z tej drugiej strony to zupełnie inaczej wygląda. Więc tu jest takie rozkminianie, całe siedzenie w tych myślach, które no, wywołują takie emocje, nawet apatii, takiego zastoju. Potencjał tego miesiąca, jaki jest dla Was. No, takie ciepłe kapciuszki, wygoda i to zostaniecie w tym miejscu. Jest potencjał, żeby właśnie w jakimś bezpiecznym, pewnym miejscu pozostać i tam sobie siedzieć i dumać i rozkminiać, ale na wygodnie, na bogato, przyglądać się sytuacji, ale przy okazji wyciąganie z tego wniosków. Być może wygląda to właśnie na ten zastój, bo to jest zastój, ale wy tutaj sobie to analizujecie i być może od tej analizy boli was głowa i być może już byście chcieli to zaprzestać i wyciągacie wnioski, tak, naukę z tego. Zyskujecie mądrość w tym królu denarów. To, co powinniście właśnie wyciągnąć i to jest najlepsze dla was. Tu może się pojawić właśnie też jakiś król denarów dla niektórych, który będzie chciał wam pomóc wyjść z tej takiego zastoju, bo widzi w was potencjał. Być może pracodawca, być może jakaś oferta, być może właśnie relacyjnie. Ale macie tu takie rozmyślanie i wyciąganie nauki. Właśnie to rozmyślanie daje jakieś efekty. Nie tylko siedzenie i nurzanie się w jakichś ciężkich emocjach, bo to się nie pokazało, ale wspominanie, analizowanie i wyciąganie konsekwencji, tak? Zagrożenia tego miesiąca. Król kielichów, słuchajcie. No, może być jakiś król kielichów nie bardzo do was nastawiony. Może jest dwóch, którzy nie bardzo siebie lubią, a wy jesteście pomiędzy, <laughs> słuchajcie. Król kielichów, no naprawdę, być może też ktoś, kto będzie histeryzował, ktoś, kto będzie w jakiś sposób bardzo chwiejny emocjonalnie, bo król kielichów w takim negatywie to jest bardzo nieciekawa osoba, taka histeryczna, chwiejna, niedojrzała emocjonalnie, no ktoś, kto jest dokuczliwy, no tak jak mówię, chwiejny i z kim naprawdę jest ciężko w tym miesiącu. Wynik, podsumowanie.
Zaproszenie. I to zaproszenie, słuchajcie, może być właśnie transformacja, może wyjście z tego dołka, takiego siedzenia i niewidzenia, bo jest ruch do przodu, słuchajcie, dla niektórych zajęcie się też dziećmi. Ale tu jest pomysł, tu jest wyruszenie, no proszę. Na odpowiedni moment czekam i odchodzę właśnie od tego, co jest takie gnijące, co jest niezdrowe, co jest takie zakończenie, wchodzenie na wyższy etap jakiejś karmicznej sytuacji, karmicznej relacji, więc może tu być karmiczna relacja i macie już czegoś dosyć znoszenia, jakiejś chwiejności, jakiejś niestabilności, zakańcza się. Może to było właśnie potrzebne, jakieś doświadczenie i teraz to już może odchodzić. Może wchodzicie właśnie na ten wyższy, wyższy poziom, a pojawi się właśnie albo sytuacja z przeszłości, cały czas się mieli i macie do czynienia właśnie z tym królem kielichów, który jest taki niestabilny, jest histeryczny, jest kapryśny i może to być mąż, może to być partner lub odwrotnie, partner, partnerka. I to się coś uzdrawia, coś się ulatnia, że tak powiem. I diabeł. No to toksyka być może, może tu jest zwycięstwo, ale to jest dużo namiętności. Może to być tak właśnie, że zakańcza się też ta toksyka. Ale pojawia się, i tu też się pojawia paź buław, mówi też o namiętności, o spotkaniu. Może być z przyjacielem. Zobaczymy tego rycerza. To też mówi o takiej wewnętrznej transformacji podróży, o czymś romantycznym, o romantycznym spotkaniu, o takiej, no może być fajna kolacja, wyjście do kina, albo po prostu spotkanie i taka przyjemna, przyjemna atmosfera, przyjemna, przyjemna rozmowa. Ktoś, kto was wyrwie z takiego zastoju i poczucia niespełnienia, niezadowolenia, bo muszę przeżywać na przykład z tą osobą takie ciężkie jakieś chwile i kaprysy, tak? Rycerz kielichów. No. Odejście w stronę, która będzie Was bardziej spełniać, pójście za swoją intuicją. Ktoś może złożyć Wam propozycję i to nie musi być wcale od razu romansu, jeżeli macie tu partnera, to może być po prostu spotkania. Kumpel, kumpela, wyjścia i odreagowania, porozmawiania sobie. I znów mamy dwa denary. Na dwoje babka wróżyła albo dwie osoby. Jeszcze jedną weźmiemy do rycerza kielichów.
I król buław się pojawia. Król denarów, król buław. Albo to są, mnożą się te osoby, albo to jest jedna osoba, a to jest druga osoba. Tu jest namiętność, tu jest stabilność, tu jest doświadczenie, tu jest chęć rozwoju. No, energia się pokazuje. Buławy to też wasza energia, więc z ochotą ruszacie, odpowiadacie na tą propozycję, jeżeli takie coś się wydarzy. I zobaczcie, i 9 kielichów, zadowolenie, szczęście. Poprzednio też mi się pojawiło 9 kielichów. Dobra, zobaczymy, co ten król kielichów chce powiedzieć jeszcze. Może czuje się przegrany. No równowaga, stabilność wewnętrzna, no brakuje mu tego. Albo po prostu on jest zagrożeniem. I taka jasna, bardzo cięta, ale też energia żeńska, tak? Więc taka tu może być on właśnie oceniać, ale z pozycji emocji. Mogą być cięte riposty, ale to tak jak wiatr zawieje, bo jaki ma humor, jaki ma nastrój. No kapryśny, taki niedojrzały emocjonalnie osobnik. Bardzo niefajnie, prawda? Prawda, jasność, może być chęć rozstania, zakończenia, jakieś takie definitywne rozwiązania i koniec, tak? Ale to jest takie chwiejne. Tu brak jest stabilizacji, brak jest tego konkretu, tu jest taka chwiejność. Dobrze. Co karma ma do powiedzenia? Bo ktoś tu idzie z przeprosinami, więc być może ktoś się pojawi po prostu z przeprosinami u Was. Chyba że to Wy. Wasza karta strzelca. No to ja zapominam zawsze na początku powiedzieć, że to mogą być, że to nie tylko w słońcu znaki są, ale też jeżeli macie ascendent czy Wenus, to sprawdzajcie sobie te znaki, tak? Zaangażujcie w to jak najwyższe swoje intencje, to, czego byście chcieli i realizujcie to w taki, z rozmachem, o tak. Wejdźcie w to, co realizujecie z taką energią, z takim zaangażowaniem, jakby to powiedzieć, z takim powerem, ale z taką pełnią, o. No ale tu są lekcje. Patrzcie też realistycznie na to, bo trzeba się nad pewnymi kwestiami zastanowić i musicie poczekać, zanim coś podejmiecie jakąś decyzję, czyli jeżeli tu stwierdzicie, że jednak temu panu dziękujemy, idziemy z tym panem, to trzeba jeszcze się zastanowić, bo to trzeba będzie przemyśleć. Wchodźcie, rozwijajcie się, otwierajcie nowe drzwi, nowe możliwości, ale nad definitywnymi rozwiązaniami jeszcze się zastanówcie. Miejcie pomysły. Ryzyko, tak? To jest lwa.
Musicie mieć to zaufanie też do przyszłości, takie chęć poznania świata, chęć do doświadczenia nowych rzeczy, tak jak dzieci mają. I romans się pojawił, zabawa, sztuka. Działajcie, ale jeżeli chcecie podejmować ostateczne decyzje, to musi być przemyślane, tak? Twoje, baran, słuchajcie, karta barana jest odwaga, siła, energia, robię to, nad czym mi zależy, to kim jestem, pokazuję się takim, jakim jestem, tak? Twoje chęci, to co chcemy, tak? Dobrze. Co tu jeszcze? Moje drogie strzelce. Mężczyzna, męskość, logika, jasny, świadomy umysł. Podróż. Ktoś być może przebywa. Poszukiwania, podróż, tęsknota. Ktoś z daleka lub to wy jedziecie. I rozwiązania. Być może przychodzą rozwiązania, przeznaczenie, pokonywanie pewnych trudności, sukces. To jest karma, co już mówiłam. Pewne kwestie się rozwiązują i ryby się pokazały. Przepływ, ale to jest też ta niestabilność, tak? Więc może tu macie do czynienia z jakąś osobą spod znaku ryb. Tak, a druga może być spod znaku byka. Dar, prezent może się pojawić. No i uprzywilejowana dama i oficjalna osoba. Może ktoś przyjdzie do Was oficjalnie z prezentem, bo przychodzą zmiany. No już drugi znak, gdzie mi te zmiany wyskakują. I w podobnych układach coś się zmienia. Anioł twórczości, talent, kreatywność, wyobraźnia, szczęścia, sukces, powodzenie, spełnienie. Anioł wrażliwości, łagodność, delikatność i subtelność i nadziei, tęsknota, wyczekiwanie i optymizm. Być może ktoś tęskni, ktoś wyczekuje, chyba że wy na kogoś czekacie. Dobrze. Marzenia, sny i przewodnictwo. Co my tu mamy? 17.
Marzenie. Wszystko wskazuje na to, że coś wkrótce się powtórzy lub ponownie pojawi się w Twoim życiu lub ktoś. Twoje sny, zarówno podczas snu, jak i śnienia na jawie, będą w tej chwili zawierać istotne informacje, dlatego musisz zwrócić na nie większą uwagę. Intuicja również zostanie podwyższona. Jesteś prowadzony, abyś ufał nie tylko sobie, ale także osobom, które Cię otaczają. Daj swojej wyobraźni nieco więcej swobody w każdej pracy lub ambitnych projektach, które podejmujesz. Odpowiedź, na którą możesz czekać, powinna wkrótce nadejść, a osoby mające trudności wkrótce znajdą ulgę. Sny, płodność, szczęście, niewidzialność, spokój, intuicja, wyobraźnia, sukces, miłość, rak i woda. I zobaczymy sobie jeszcze, co duszą podszyty. Ludzie, którzy cię atakują, mówią ci, że nie możesz, że tego nie zrobisz lub że będzie to zbyt trudne do osiągnięcia. Robią tak, bo widzą twój potencjał i boją się, że to zrobisz. Boją się, że ci się uda. A więc róbcie to! Tak. A tymczasem to wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, w opisie linku jest do mnie mail duszydroga@gmail.com. Jeżeli chcecie wspierać mój kanał, również w opisie filmu jest link do buycoffe.to i możecie postawić mi kawę. A na dzisiaj Wam dziękuję, buziaki i pa pa.